Witam, przedstawiam Państwu Wojtka Bieszczada, dyrektora Goodmills Polska. Panie dyrektorze, nadchodzą zbiory, pojawiają się pierwsze już informacje o plonach i o jakości pszenicy. Jak to wygląda na południu Polski z tej perspektywy, później w dalszej części kraju?
No, rzeczywiście jesteśmy na początku żniw. Dopiero żniwa się zaczynają, właściwie dzień wczorajszy i dzisiejszy przynosi nam dopiero jakieś pierwsze konkretne informacje, aczkolwiek powiem tak, może nie budowałbym sobie pełnego obrazu jeszcze na podstawie tych pierwszych doniesień, bo wiadomo, że pszenica w pierwszej fazie żniw to, to z reguły te stanowiska najsłabsze i tutaj jakościowo y, też te stanowiska dają nam taki trochę niepokojący obraz być może na tym etapie. Przede wszystkim słaba, słaba gęstość, słabe wyrównanie, niewykształcone ziarno ze względu na przebieg pogody i deficyt wody. To to są takie rzeczy, które są już w tej chwili namacalne i których doświadczamy w tych pierwszych dostawach. Zakładam, że w następnej fazie żniw jakość powinna być zupełnie niezła. No i słyszę o bardzo zróżnicowanych plonach, w zależności od gospodarstwa i to rzeczywiście to zróżnicowanie bywa ogromne, od, od, od czterech ton do jedenastu, więc to na razie jeszcze nie, wi- nie, nie wiadomo jak tak naprawdę, jak ten zbiór wygląda, jeśli chodzi o, o ilość.
A czy ceny? Czy w związku z tym, że, że mówi się o wysokich prognozach zbiorów i niskim parytecie eksportowym, czy ceny będą rosły, czy, czy będą stabilne? Na jakim poziomie Pan prognozuje?
Myślę, że nie, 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 nie należy się spodziewać jakichś fajerwerków w cenach, jakichś dużych, dużych, dużej fluktuacji cenowej do końca roku, z uwagi na rzeczywiście brak eksportu do końca roku. My nie widzimy jakichś dużych, dużych wolumenów po stronie eksportu, szczególnie przez porty. Natomiast taki trwały trend w którąś stronę, ja myślę, że on się ukształtuje dopiero po zbiorach kukurydzy, jak będzie, będzie znany ogólny bilans zbiorów nie tylko pszenic i zbóż konsumpcyjnych, ale zbóż paszowych, w tym i kukurydzy. I kukurydza jest tutaj dużą niewiadomą, jak wiemy, bo i, i rynki zewnętrzne są tutaj istotne, bo w Stanach Zjednoczonych no, było bardzo dużo takich niepokojących informacji o zasiewach i o stanie kukurydzy. No i ta nasza kukurydza też nie wygląda za, za dobrze, więc tutaj kukurydza będzie miała przełożenie na ceny zdecydowanie całego segmentu zbożowego.
Mówimy o tym, że około półtora miliona ton pszenicy wyjeżdża z Polski. Czy te, te rzeczywiście szacunki są podobne na ten rok, czy projekcja rośnie?
Tak. Tak, podobne, podobne, podobne. Milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy chyba w bilansie, jeśli pamiętam. E, to był tegoroczny eksport i mniej więcej tak chyba powinniśmy się zamknąć. Natomiast e, Przyszły rok może być bardzo podobny, bo ten zbiór też nie, nie pozwoli na, na jakiś większy eksport, po prostu nie będzie. Nie będzie zbyt dużej nadwyżki na, na jakiś spektakularny eksport, taki jak pamiętamy sprzed paru sezonów, kiedy dotknęliśmy czterech milionów, na pewno tego nie będzie.
Macie duży zakład przetwórczy na południu Polski, a import? Import z Czech, Słowacji.
E, tak, tutaj ta masa towarowa z, z południa przesuwa się na północ ewidentnie. E, I tutaj mam dobre informacje, e, jeśli chodzi o jakość. E, I chyba zbiory też zupełnie przyzwoite. Jeśli chodzi o pszenicę czeską, to jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. Oni wcześniej zbierają, e, oczywiście Morawy, południowa część Czech. E, oni zebrali dos-, do, dosyć dobre, e, dosyć dobre zbiory i dosyć dobrą jakość, bo gęstości po osiemdziesiąt, wyrównanie po osiemdziesiąt i wszystkie parametry rzeczywiście w normach, także tutaj jest dobrze. Natomiast południe w ogóle Europy, mam na myśli bardziej chociażby Rumunię i, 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 i Węgry, też zupełnie nieźle, aczkolwiek problem z donami i z fuzarium.
No właśnie.
Zbo-, zboże niekoniecznie zdrowe. Tutaj jest problem.
No właśnie, zdrowotność na południu jest słaba, na południu Europy jest słaba. W Polsce to zboże powinno być bardzo zdrowe.
Na razie ja tak, ja nie mam wątpliwości. Ona powinno być rzeczywiście na tym etapie widać, że ono jest jeszcze zdrowe. Będziemy wszystko wiedzieć po zbiorach. Jeżeli pogoda pozwoli, to myślę, że nie będziemy mieli problemów.
Czyli przy mniejszych potencjalnie zakładanych plonach polski rolnik nie powinien mieć problemu ze zbytem.
Nie, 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 nie sądzę, żeby tutaj był problem rzeczywiście ze zbytem na rynkach lokalnych.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.